Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka matkę swoją. Od tej stacji krzyż będą brali przedstawiciele wspólnoty Wiara i Światło, a przygotowują się później przedstawiciele wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Błogosławiony jest owoc Twojego łona. Błogosławiony, dobry, prawy, pełen światła. Ona wierzyła Bogu, nawet wtedy, kiedy jej syn był miażdżony cierpieniem na drodze krzyżowej.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Od tej stacji krzyż będą nieśli przedstawiciele wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym, a przygotowują się przedstawiciele służby zdrowia i I pracownicy Domu Pomocy Społecznej. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Fundamentem niesienia Chrystusowego krzyża jest nasza zgoda, nasze tak. Dlatego każda droga krzyżowa rozpoczyna się od pytania, czy chcesz?
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wielu użalało się nad Chrystusem, ale tylko Weronika podeszła, by obetrzeć mu twarz. Może to ją wspomniał po latach święty Jan, kiedy pisał w swoim liście, byśmy nie miłowali słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Jak łatwo można zagubić chrześcijaństwo we wzniosłej teorii i pięknych sformułowaniach. I to chyba grozi szczególnie ludziom mocno związanym z religią. Ewangelia domaga się konkretu, bo można kochać świat, ludzkość, Kościół i nie kochać nikogo. A gdyby tak usiąść i napisać imiona i nazwiska tych, których kochamy, a potem skreślić matkę, ojca, brata, dziecko, przyjaciela, bo przecież poganie też kochają najbliższych. Ile osób by na tej kartce pozostało? A byłoby tam imię skazańca z Golgoty?
Krzyż biorą pracownicy Domu Pomocy Społecznej i Służby Zdrowia, a przygotowują się siostry zakonne do następnej stacji.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz kolejny. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna.
Krzyż biorą dzieci. A do następnej stacji przygotowuje się chór i orkiestra.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.